Cześć! Wiecie, gdzie jesteśmy? No właśnie tak, jesteśmy na Igrzyskach Śmierci, zrobionych właśnie tak pod, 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 pod takie klasyczne na jakimś tam serwerze, jak widać, non-premium. Także zobaczymy, co tu się będzie działo. <laughs> trzy, dwa, jeden, let's go. Dobra, oni niech się tutaj rzucają na środek, ja lecę do skrzyneczek troszeczkę dalej. Mapa to nie jest ta klasyczna, którą tam e, znaliśmy tam ze starych odcinków, ale jakąś mapką tutaj jest. O kurde, złe spodnie założyłem. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Aha, mamy diaksa, fajnie, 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 bardzo fajnie. Rzeczy random zabieram. Dobra, te spodnie miałem zamienić, okej. Okay. Wszystko chowam, okej. Chodźmy dalej. <laughs> Dawaj, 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 jeszcze szybciej, halo. Śmieczek, fajnie. Hełmik mam, dobra, mieczyk już miejmy tutaj w pogotowiu. P V P jest klasyczne. Nie mogę otwierać. Super. Mając miecz, ciekawe dosyć. Ale jak widać, tak tutaj jest. Okej, dobra, zabieram, lecę dalej, nikt mnie nie goni. Trzeba, wiecie, trzeba orientować w terenie, co i jak tam. Ten też nie otworzę, dobra, trudno się mówi. Chodźmy, chodźmy. Pyk, o, lepszy mieczyk. Super. Dobra, jestem już cały w żelazie, elegancko, elegancko. A kolejne tynyty. Tynyty, spodnie wyrzucam, znaczy te buty. Tam chyba coś widziałem, jakąś skrzynkę? Czy mi się zdawało? Chyba mi się zdawało. Dobra, jaka dziwna mapeczka, taka strasznie prosta tutaj. Ale już widzicie, podbiegliśmy pod granicę. Na szczęście dobrą stronę wybrałem, że nikt mi tutaj nie pobiegł, to to wiecie. Coś tam zawsze można ogarnąć sobie. Dobra, uuu, ile tu skrzynek jest. Pycko, pycko. My te itemy powinienem, kurde, gdzieś chyba powywalać. O, skrzyneczka. A, dobra. P, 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 p. Walmy to. A, tak sobie zostawię. Czekajcie, tutaj już byłem w tej skrzyni. W razie w łuk zabiorę. Okej, fajnie, fajnie. T N T kolejne, to mi się przydać może. Zobaczymy, zobaczymy. Dziewięciu graczy zostało na tę chwilę. Generalnie lobby tak w połowie było zapełnione, jak wystartowałem, ale wiecie, no. Gracze w takich godzinach jak ja z reguły, no, no nie grają, no. <laughs> O.
Okej. Płyniemy. Niestety nie mogę szybko pod wodą pływać, bo mnie będzie cofało. Wiecie. Jest tutaj prze przerobione nowe P V P na stare, dlatego tak się dzieje też z innymi mechanikami gry. A, to gdzie tak sobie podpłynę. A, dobra. Wędka, wędka. Oni właśnie tutaj wędkami grają, tak jak kiedyś niektórzy tak się pocili, że wiecie, coś tam tymi wędkami strzelają, żeby tych graczy, nie wiem, odpychać czy coś. Do dzisiaj nie wiem, o co z tym chodziło, ale tak dalej grają. Tak. <laughs> Dobra, wróćmy pod środek, może kogoś znajdziemy do obicia. Wiecie, mam jednego diaksa, ktoś mógł znaleźć drugiego. Będziemy mogli sobie jakiś diamentowy mieczyk zrobić. Jak się uda kogoś tutaj pokonać, oczywiście. Tak, nie to kaszana. Poległ. Okej, okay, czy ja... Czy ja na to wejdę? Tak, dobra. Git. Git, git, git. A ktoś się tutaj rozsypał. Ciekawe, czy przez upadek, czy po prostu wyrzucił itemy. Interesujące. Hm, ciekawe. Dobra, idziemy dalej. Tutaj pusto, czyli na pewno ktoś tutaj sobie szukał czegokolwiek. Dobra, widzę tam dwóch typów. Najprawdopodobniej sojusz. <clears throat> Niedobrze, niedobrze. Potatoman. A nie, czekaj, czekaj, czekaj. On, on zabił Potatomana. <gasps> Looks like a job for me. Kurde, come on, come on, come on, come on, come on. O kurde. Elo. Miodeksa. No nie gadaj nawet. Dobra. Zgarnąłem parę rzeczy. Dobra, ale diaksy mam, diaksy mam. Dobra, gdzie tu mogę z tych diaksów zrobić użytek? To jest, to jest pytanie na stówę. I tam się zbagowały. O, podpaliłem, super. Super, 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 nie? Czekajcie, jak tu wszedłem? Jak stąd wyjść? Tu będzie... Ja tu wywalę te itemy, z których nie korzystam teraz. Proszę bardzo. Bo mam patyki, co nie? Mam patyki. O. Kurde, to jest chyba serwer jeden osiem z przejściówką na, na nowe. Okej, okay, tu są schody. Dobra, dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Teraz jakiś crafting by się przydał. Bym sobie diamentowy miecz zrobił, nie? O, pięknie. Gdzie te patyki tutaj? Pyk, dobra, mam. Mam mieczyk, mam mieczyk, mam mieczyk, świetnie.
Jesus. Masakra z tym. Dobra. Wielu graczy zostało? Pięciu graczy zostało. Żaden asasyn się na mnie nie czai. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Co, no to chodźmy dalej. Pięknie. O, <laughs> już mnie zbloczyło, to co mówiłem. Halo, halo, kumple, gdzie wy jesteście wszyscy? Tutaj dwóch widziałem. Na szczęście się nie sojuszowali, dzięki czemu mamy diamentowy mieczyk. <laughs> A tutaj ładna zadymka jakaś była. No szukamy dalej. Halo, koledzy. Tu da się wchodzić? Mnie będzie cofać. Obstałem, że może mnie cofać tutaj. No. Dobra, <laughs> to muszę zapamiętać. Następnym razem tutaj wbić na jeden osiem i robić klasyczne naparzanki. O, ktoś umarł. Minuta do deathmatcha. Okej. Chyba dobra pora, żeby coś zjeść. Czyż wiecie co? Dobra, tam ktoś do mnie biegnie. No, to ich biega więcej. Dobra. No przed deathmatchem, kurde. Się naparzać, mam strzały? Mam strzały, dobra. Coś mi się nie podoba fakt, że tamten nie podbiegł do nas. Ten zaczął uciekać. Hmm, okej. Rozstrzygniemy to na deathmatchu, koledzy. <laughs> Dobra, oby tylko nie było tak, że i ta dwójka się na mnie rzuci, bo to będzie przypał. <laughs> Dobra. Mamy deathmatcha, mamy deathmatcha, mamy deathmatcha. Okej. Wow, coś mnie zblokowało. Tam sobie tutaj zenchantował.
Dawaj, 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 dawaj. Dobrze! Jest! Elo Benz, kurde! Właśnie tak! Ale porobione. Gościa wepchnąłem w T N T-ka. A tego, a tego z łuku dopchnąłem. Pięknie, po prostu, pięknie, dobra. <laughs> Elegancko, elegancko muszę przyznać. Także słuchajcie. Kto czekał na Igrzyska Śmierci, to mam jakiś taki, no, pseudoklasyczny serwerek, na którym można pograć. Z klasycznych map tutaj, jak przeglądałem, to widziałem jedną. Widziałem jedną, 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 czyli Breeze Island. To jest ta wyspa, pamiętacie? Kiedyś co graliśmy. Aczkolwiek ta wyspa... Eee, Catching Fire może być jeszcze z klasycznych, ale zobaczymy. Aczkolwiek na tej wyspie, jak właśnie zagrałem, to mi się tam, nie wiem, z czterech typów <clears throat> sojuszowało i biegali dosłownie w czwórkę, także stwierdziłem, że to jest bez sensu. I poszedłem tutaj. No i kurde, <laughs> jak widać było warto. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie tego więcej, to pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę i do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!